Hej, cześć, siemanko ludzie, ja jestem Veskin i w dzisiejszym poradniku pokażę wam kolejny sposób na trofea, tylko tym razem będzie to już stricte pod trofea unikalne, także serdecznie zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o miejsce, w którym będziemy to robić, znajduje się dokładnie w Quarry End, w terytorium Stróżów Prawa, dokładnie w tym miejscu. Tutaj będziecie mieli trzy takie wyzwania. Jest to dosyć fajny sposób nawet dla osób początkujących, ale i nie tylko, zaraz zobaczycie dokładnie, o co chodzi. Przed w ogóle pokazaniem wam tego sposobu polecam przede wszystkim zaopatrzyć się w troszeczkę apteczek. Przydadzą wam się również wspomagacze wydolności, które zwiększają oczywiście waszą wytrzymałość. No i dodatkowo warto również mieć przy sobie kuszę albo łuk, po prostu jakąś broń strzelającą z dystansu. Ok, generalnie sposób polega na tym, że jest obecnie noc, tak? Będziemy to robić w trakcie trwania nocy i zobaczcie, mamy sobie tutaj właśnie to terytorium. Generalnie całość polega na tym, że musimy wytworzyć tutaj pościg, tak? Musimy po prostu spotkać wyjca, rozpocząć pościg i dotrzeć do czwartego poziomu tego pościgu. Gdy już będziemy go mieli, to wtedy wchodzimy sobie tutaj w ten narożnik, dokładnie na końcówkę tego dachu i zobaczcie, że tutaj już nie mam bezpiecznej strefy. Jest to taki mały, fajny skrawek, który możecie w bardzo fajny sposób wykorzystać, ponieważ w tym miejscu będą pojawiały się przemieńce, tak? I te przemieńce będą się tam po prostu palili, tak jak było to w przypadku właśnie poprzednich trofeów, w których to właśnie wirale wtedy się paliły. Oczywiście mówię tutaj o tej sytuacji obok mostu. Tym razem tutaj pojawiają się sami przemieńcy, także zaraz oczywiście wam pokażę, jak to wygląda. Czasami mogą się również pojawić tutaj zarażeni plujący kwasem, także właśnie warto tutaj mieć tą kuszę, żeby po prostu ich sobie tutaj pościągać. Ok, także co? Ja rozpoczynam pościg i za chwilę się widzimy. No i zobaczcie, pojawi się właśnie czwarty pościg i teraz lecimy sobie do tego miejsca, o którym wam mówiłem wcześniej. Zobaczcie, ustawiacie się dokładnie w tym miejscu. Oczywiście nie możecie mieć tego jasnego ekranu, bo to wtedy jest strefa bezpieczeństwa. I zobaczcie, co się dzieje. Tam pojawiają się normalnie przemieńcy i oni się tam dosłownie palą. Oczywiście czasami <laughs> mogą sobie wyjść, mogą sobie tam spaść. Ogólnie to jest strasznie zgliczowane miejsce. Jak widzicie, dużo rzeczy tutaj się dzieje. <laughs> No i co? No generalnie cała tutaj metoda polega na tym, że stoimy sobie dokładnie w tym punkcie i czekamy, aż oni się sami zabiją. Oczywiście czasami może być tak, że ci przemieńcy już nie będą się tutaj respili. Wtedy jedyne, co należy zrobić, to po prostu zeskoczyć sobie tutaj na ten drugi budynek i wtedy po prostu będą się pojawiali znowu. Oczywiście pamiętajcie, żeby uważać na to światła UV, no bo jeżeli będziecie stali w tym świetle, to po prostu ten wyścig wam się skończy. I generalnie możecie sobie tak oczywiście tutaj zostać całą noc, pamiętając również o tym, żeby kontrolować to pojawianie się tutaj tych przemieńców. Zobaczcie, oni sobie tam spadają też tak na dół, więc oprócz zbierania przedmiotów z tego miejsca, polecam również zejść sobie na dół. O, i tak jak wspomniałem, są tu również ci, co plują kwasem. Tak? Jeżeli coś takiego się wam przydarzy, no to oczywiście starajcie się ich zabić po prostu z kuszy. Albo z łuku, jeżeli nie macie oczywiście kuszy. Bo widzicie, że jak plują nas kwasem, to od razu nas to odrzuca, no i wtedy może nam to troszeczkę problemów przysporzyć. Tak, pamiętajcie, żeby nie być w strefie.
No i jak widzicie, cały czas się tutaj pojawiają dookoła. Wirale oczywiście też tutaj są, jak widzicie, ale wirale niestety tutaj do tego pomieszczenia do środka nie wchodzą. Także no, powiem wam generalnie, że jest to, myślę, bardzo fajny sposób. Okej, znowu ktoś mnie pluje. Tak, na to musicie niestety uważać. Dlatego polecam też się zaopatrzyć w te apteczki. Oczywiście starajcie się również nie być za długo na dole, ponieważ jak widzicie, przemieńcy są w stanie zejść do nas i mogą nas po prostu tutaj zabić. Przez to po prostu pościg się skończy. Jeżeli będziecie mieć tutaj na przykład zarażonych, o jak widzicie niestety wyścig dobiegł końca, ponieważ za długo byłem tam na dole i przemieńcy po prostu zamiast się tutaj zabijać, poszły sobie tutaj. Także słuchajcie, generalnie chciałem wam tutaj pokazać sam zamysł tutaj tego sposobu i mniej więcej jak go wykonywać. Oczywiście nie będę tutaj farmić, ponieważ mam i tak maksymalną ilość trofeów, ale jak już skończycie właśnie sobie taką farmę, możecie to robić również całą noc. Wchodzicie sobie po prostu tutaj do tego pomieszczenia, zbieracie lód, który jest tutaj, tak? I potem jeszcze polecam zobaczyć tutaj na dole. Tutaj jak użyję trybu przetrwania, to zobaczycie, że tutaj również jakieś paczki leżą. Oczywiście tych paczek będzie więcej w momencie, kiedy będziecie dłużej sobie tutaj stali. To tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że sposób Wam się przyda i dzięki niemu zdobędziecie dużo fioletowych trofeów. Jeżeli możecie, oczywiście zostawcie proszę jakiś ślad tam na dole. Dziękuję standardowo wszystkim moim wspierającym za pomoc i wsparcie mojego kanału. No i widzimy się oczywiście w kolejnych filmach, także trzymajcie się i do zobaczenia.